Witamy w F L S Weekend. Dziś w magazynie spotykamy Michała Cyganka z Cygi-Bud. Podsumowujemy głosowanie na najładniejszą bramkę pierwszego miesiąca rozgrywek. Analizujemy tradycyjnie sytuacje kontrowersyjne i prezentujemy dwanaście najładniejszych bramek z szóstego tygodnia rozgrywek.
Witam, Michale. Jakbyś mógł mi powiedzieć, jak powstała drużyna Cygi-Bud?
No Cygi-Bud to jest taka zbiórka kolegów z podwórka, zbiórka kolegów z pracy. Większość się zna właśnie, tak jak mówię, z pracy i z, z podwórka, więc to jest taka ekipa, ekipa bardziej zajmująca się w pracy budowlanką, więc to tak.
A nazwa Cygi-Bud to nazwa równocześnie firmy?
E, tak, tak, to jest e, nazwa firmy, nazwa sklepu budowlanego z materiałami budowlanymi. No i z kolegami tutaj akurat to jest firma moja, więc współpracuję z nimi e, i stąd się wzięła też ta drużyna, nie?
Jasne. A kto w waszym zespole ma taki zmysł organizacyjny? Kto organizuje chłopaków na, na, na mecze?
Czy generalnie, no tak, tak jak tutaj jest, no to jest, są takie trzy osoby, gdzie, gdzie mamy e, e, ekipę całą, którą zbieramy, kto gra, kto nie gra i, i to tak. I tak samo ustawiamy się na boisku, no to jak jednego nie ma, to drugi, także mamy takich trzech chłopaków, co.
Czy to kontakt, kontakt mailowy, czy portale społecznościowe, czy na telefon?
Nie, no bardziej telefonicznie tutaj między nami jest, także tutaj.
Czy któryś z zawodników w waszym zespole ma przeszłość może zawodową, yy, ligową i czy obecnie również yy, gra w, w którejś z niższych lig?
E, nie, nie ma takiego chłopaka, który gra teraz, natomiast e, grało kilku. E, teraz generalnie wszyscy pracują, więc to tak jest tylko e, gra, tak jak tutaj po takich e, ligach właśnie.
Czy w waszym zespole są gwiazdy?
Wszyscy to są gwiazdy. <laughs>
Dlaczego pytam? Pytam, bo chyba taką osobą, która może predestynować do, do takiego miana, jest Daniel Kącki. Chyba przez to, że strzela aż tyle, aż tyle bramek.
No chłopak jest dobry, e, gra z przodu, więc, więc no ma, ma okazję na ten, e, na to, żeby postrzelać kilka bramek. No i myślę, że, że będzie liderem w bramkach, że się postara wywalczyć któreś tam z przodu miejsce między chłopakami ze wszystkich drużyn.
Hussein and come in handy like loose change. I ain't To be like Mike. I just wanted to rock his
Czy przed sezonem były rozmowy w waszym zespole, które miejsce chcielibyście zająć na koniec rozgrywek?
Czy generalnie, no to podejrzewam, że tak jak wszyscy, jak wszystkie zespoły, każdy by chciał zająć te trzy pierwsze miejsca, prawda? To wszystko pokaże czas, zobaczymy, no to są nowe zespoły, kilka, kilka nowych, kilka zespołów z innych lig przeszło, więc, więc wiemy mniej więcej jak grają, chociaż nie do końca są te składy tak jak były w innych ligach, więc no wszystko pokaże piłka, trochę szczęścia, trochę umiejętności i
Jasne. A powiedz mi, czy yy, drużyna Cygi-Bud może pochwalić się już jakimiś sukcesami?
e, czy możemy się pochwalić, no e, ostatnie trzy sezony były w Redboxie. Pierwszy sezon jaki zaczęliśmy, no to było w drugiej lidze pierwsze miejsce, więc puchar, puchar, więc coś jest. No tutaj chcielibyśmy coś, no chociaż te statystyki teraz w tych dwóch przegranych meczach może się, no wszystko się okaże, dopiero jest początek ligi, więc tutaj wszystko się okaże, no. Będziemy walczyć, nie?
Powiedz mi, jak traktujecie rozgrywki w F L S? Czy to ma być dobra zabawa, zabawa dla was, czy jednak do każdego meczu podchodzicie z presją i, i chcecie jak najlepszy wynik osiągnąć?
Znaczy to jest generalnie taka odskocznia od codzienności. To jest tak, że przychodzimy, spotykamy się tu ze znajomymi. Najlepiej dobra zabawa. Najlepsza dobra zabawa, jaka może być wieczorami ze znajomymi.
Jasne. Yy, dwa luźne pytania na koniec. Yy, w waszym zespole jest osoba o tym samym nazwisku, również gra, prawda?
Tak.
Czy to jest rodzina?
Tak, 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 to brat młodszy.
I jak się gra z bratem?
No, powiem szczerze, że super. No, on, on w Redboxie miał mecze, gdzie, gdzie bronił. No teraz tutaj bramkarza mamy stałego już, więc zagrał, zagrał w, z tyłu na obronie i nawet to no, super, super.
A kto jest lepszy piłkarsko?
Nie mi to oceniać. Niech ocenią koledzy.
I ostatnie pytanie, skąd numer na koszulce? Akurat taki i, i skąd, bo grasz chyba z ksywą też Cypis, prawda?
Tak. Tak, Cypis to jest ksywa ze szkoły, natomiast trzynastka to jest szczęśliwy numer. E, od samego początku nawet ślub wziąłem trzynastego sierpnia, więc to
Dzięki serdeczne za rozmowę.
dzięki również.
Przez ostatni tydzień internauci mogli wybierać najładniejszego gola pierwszego miesiąca rozgrywek. Największe uznanie zyskały bramki Szymona Kopciucha z C A Sharks czterdzieści osiem głosów oraz Grzegorza Przebindy z Cracovia Pasy trzydzieści osiem głosów. Przewaga tych zawodników nad resztą była zdecydowana, bo na kolejnego gola w klasyfikacji autorstwa Grzegorza Jelenia głosowało piętnaście osób. Zwycięzcy gratulujemy. W minionym tygodniu najwięcej kontrowersji wywołało spotkanie Piraci z Karaibów Rocket Phil. Zawodnicy obydwu zespołów narzekali na poziom sędziowania w całym meczu. Postanowiliśmy więc przygotować kilka sytuacji, które ten poziom nam zobrazują. Zaczynamy od sytuacji z zagraniem ręką zawodnika Piratów, tutaj z numerem trzecim na koszulce. Zawodnik Rocket Phil oddaje strzał, który trafia w rękę Piratów. No nie ma tutaj ruchu ręki zawodnika w czarnej koszulce do piłki. Jest to typowe nastrzelenie. Zawodnik nie chciał zagrać tej piłki ręką. Co więcej, z tak bliskiej odległości właściwie nie miał szans na to, by zareagować i, i rękę jeszcze, jeszcze schować. Zgodnie z przepisami gry w piłkę nożnej takich rąk się nie odgwizduje, więc tutaj dobra decyzja arbitra. Kolejna sytuacja, która również była poruszana na naszej stronie, rzekomy wślizg lub niebezpieczne zagranie. Widzimy, że tutaj jest to po prostu poślizgnięcie się na piłce i, i upadek gracza, gracza Piratów, więc absolutnie nie ma tutaj ani faulu, ani niebezpiecznego zagrania. Po prostu zwykły przypadek i grę należało opuścić. Tak też zrobił sędzia, więc mamy do czynienia z drugą dobrą decyzją. Kolejna sytuacja, po której zawodnicy Rocket Field mieli ogromne pretensje do arbitra. No tutaj widzimy, że no ciężko już wskazać przyczyny, dla których mieli te pretensje, ponieważ następuje ewidentny faul na zawodniku Piratów. Kopnięcie od tyłu, nie zostaje trafiona piłka, powoduje to upadek przeciwnika, więc oczywiście słuszna decyzja sędziego o odgwizdaniu faulu, stąd ciężko powiedzieć skąd, skąd te pretensje. Natomiast kolejna sytuacja, tutaj zawodnik Piratów akurat domaga się odgwizdania i jest to akurat sytuacja, w której być może sędzia popełnił błąd, ponieważ jak zobaczymy na zwolnieniu, tutaj faktycznie obaj zawodnicy trochę się przepychają. Natomiast widzimy, że zawodnik Rocket Field traci w tym momencie pozycję w stosunku do wyprzedzającego go gracza Piratów i pracuje tam prawa ręka, która ściąga w dół zawodnika w czarnym stroju, powodując najprawdopodobniej w tym momencie jego, jego upadek i spowolnienie akcji, więc tutaj faul dla Piratów się należał. Kolejna sytuacja jest już bardzo trudna do oceny, ponieważ dotyczy przekroczenia przez piłkę linii bramkowej. Widzimy, że zawodnik Rocket Field przerobował bramkarza i piłka zmierzała ewidentnie do bramki, natomiast z bezpośredniego sąsiedztwa poprzeczki zostaje przez bramkarza wybita w pole. Tymczasem zawodnik Rocket Field protestuje, że piłka już linię przekroczyła. Zobaczmy na zwolnieniu, jak to było. Widzimy, że ewidentnie piłka się odbiła jeszcze przed linią bramkową, potem zmierzała w kierunku poprzeczki. Na piłce widać cień poprzeczki, więc najprawdopodobniej wybicie nastąpiło z bezpośredniego sąsiedztwa. Zobaczmy na stop klatce. Tutaj pierwsze ujęcie, w którym widzimy, że piłka odbija się jeszcze przed bramką i za chwilę będzie interwencja bramkarza, który wybija piłkę, no jak widać właśnie tuż, tuż spod poprzeczki, więc na moje oko wygląda na to, że piłka jednak całym obwodem nie minęła poprzeczki, nie minęła linii, linii bramkowej. Natomiast co ciekawe, widzimy, że zawodnik Rocket Field po oddaniu strzału obrócił się już w kierunku swojej bramki, e, najprawdopodobniej przekonany o tym, że, że gola zdobył. Widzimy, że nie widzi kluczowego momentu w tej sytuacji, no mimo jednak to zgłasza do arbitra pretensje. No więc ogólnie widzimy, że na pięć sytuacji, które tutaj zaprezentowaliśmy, przy czterech sędzia podjął słuszne decyzje, a właściwie to były te sytuacje, które były najczęściej wymieniane jako te, te główne błędy, błędy arbitra. Stąd jak widać nie zawsze ocena boiskowa zgadza się z rzeczywistością. Wiadomo, że na boisku też decydują o wydarzeniach pewne nerwy, emocje i sędzia no, musi się z tym też zmierzyć, podejmując często trudne i niepopularne decyzje. I na koniec dwie sytuacje już z innych boisk. To jest mecz Delta Dębica rezerwy klubu Kokosa. Pierwszy gol dla drużyny rezerw. Pytanie, czy piłka w tym momencie przekroczyła linię bramkową, ponieważ sędzia uznał tutaj gola. No niestety z tego ujęcia niewiele widać. Widzimy, że piłka jest w zamieszaniu pod bramką. W tym momencie wydaje się, że jest moment, w którym znajduje się ona najdalej, najgłębiej w bramce. Za chwilę zawodnik Delty Dębicy wytoczy ją na zewnątrz i nastąpi wybicie. Natomiast no niestety ciężko ocenić, czy piłka całym obwodem przekroczyła linię bramkową. Bardziej skłaniałbym się do decyzji, że jednak nie, ale ciężko, ciężko jednoznacznie stwierdzić. Myślę, że tylko sami zainteresowani wiedzą, jak było. I ostatnia na dziś sytuacja to jest kontrowersja z gatunku tych łatwiejszych do oceny. Mecz Klepa Team Melange Football Team. W polu karnym drużyny Klepy faulowany jest zawodnik Melange. Jak widzimy na zwolnieniu jest to ewidentny faul. Zawodnik nie jest zainteresowany trafieniem w piłkę czy też jej wybiciem. Po prostu taranuje przeciwnika, który jest tuż przed bramką, właściwie ma wolne pole do tego, by strzelić gola. No niestety jest, jest faulowany, więc takiej możliwości nie ma. Tutaj mamy ewidentny błąd sędziego, nie tylko, że był faul i rzut karny dla przeciwnika, no ale w takiej sytuacji też należała się dla gracza Klepy czerwona kartka. Była to sytuacja przy stanie jeden do zera dla Melange Football Team. Kto wie, czy rzut karny nie zmieniłby tego wyniku na dwa do zera. No i dodatkowo Klepa musiałaby sobie radzić bez swojego obrońcy, co oczywiście mogło mieć wpływ na wynik meczu. Tak więc błędna decyzja, która no w pewnym sensie na pewno utrudniła graczom Melange uzyskanie korzystniejszego rezultatu, bo ostatecznie mecz przegrali.